Witajcie koziorożce. Zapraszam Was na czytanie tygodniowe od 15 do 21 stycznia. Bierzcie oczywiście to, co rezonuje i oczywiście zwróćcie uwagę na swój znak ascendentalny, tak, według tak samo i horoskopu wedyjskiego i horoskopu urodzeniowego. Ja Was zapraszam do subskrypcji, do polubień i oczywiście zapraszam na inne portale społecznościowe, gdzie tak samo rozkładam energię codzienne. Także zobaczymy, jaki temat będzie tego tygodnia. Jaki temat tego tygodnia będzie u Was, drogie koziorożce? O, tajemnice jakieś tajemnice, coś jest w ukryciu, o czym możecie nie wiedzieć. Wy oczywiście marzycie, tak? Zamiast cieszyć się tym, co macie, coś jest w ukryciu schowane. O czymś nie wiecie i Wy jesteście w energii przybicia takiej, być może po jakiejś krzywdzie lub takiej energii możecie być i to jest związane z cesarzową, być może jakąś osobą dojrzałą, tak, matką lub żoną. I tu widać kartę sprawiedliwości, że coś jest na osądzenie sytuacji i to jest właśnie energia z przeszłości, być może do Was powrócić. Nie bujać w obłokach i cieszyć się tym, co ma. A to, co jest ukryte przed Wami, być może z czasem wyjdzie na wierzch, bo to też jest i niewiedza po prostu o czymś, ale też i kierujcie się intuicją. Karta Księżyca jasno mówi o intuicji. Także zobaczymy, na czym się musicie skupić w tym tygodniu. Od 15 do 21 stycznia. No i znowu to samo. Skupić się musicie na tym, co macie. Nie bujać w obłokach, tak? Bo tutaj jest pokazany król kielichów, rak, ryby, skorpion. Z tą energią jest ta związana, tak? Tutaj widzimy wybór drogi. Wybór drogi, drogie koziorożce. I tu pokazany jest król buław, czyli osoba taka bardzo, no jeszcze król kielichów, tutaj tak coś z przeszłości, powracam i karta sprawiedliwości osoby, <clears throat> sprawy urzędowe, prawne, ktoś ma do czynienia lub czekacie na rozwiązanie jakiejś tej sprawy, ale tutaj jasno się pokazuje, że tutaj do kogoś wraca przeszłość i ktoś musi tą przeszłość rozwiązać lub zakończyć, żeby osiągnąć tą stabilizację rodzinną, tak, i szczęście rodzinne, i żeby, proszę, ta równowaga była w tym po jakiejś stracie, po jakimś zawodzie miłosnym. Tak, i tu jest cesarz pokazany, czyli jakieś sprawy małżeńskie muszą się tutaj dokończyć, wyrównać, być może i sprawy właśnie sądowe i rozwodowe. Także wy nie bujać w obłokach, bo coś jest przed wami ukryte, tak, wy o czymś nie wiecie, tylko cieszyć się tym, co macie i na tym się macie skupić. Także zobaczymy, jakie pozytywy do was przyjdą. Jakie pozytywne energie do was przyjdą w tym tygodniu od 15 do 21 stycznia.
No, król kielichów, wy do kogoś po prostu z uczuciami, z miłością, a ta kobieta być może kieruje się wyłącznie strefą finansową, tak? Kwestiami finansowymi, dba o rodzinę, dba o pozycję, dba o to, by w domu niczego nie brakowało. Taka osoba bardziej rozumna, kierująca się po prostu odpowiedzialnością i sprawami finansowymi. I tu też zakończenie jakiegoś cyklu. W karcie Słońca to sprawy związane z dziećmi lub jakimiś innymi, to jest jasne stawianie granic. Z taką osobą możecie mieć do czynienia i też wybór miłosny, bo ktoś tutaj uderza z uczuciami, jakaś osoba nieodpowiedzialna, że niby proponuje stabilizację, tak? I że równowaga w braniu i w dawaniu, ale tutaj nie było tego i nie będzie. Teraz jakie negatywne. Także wy do kogoś z uczuciami, a ta osoba jeszcze nie, bo coś z przeszłości po prostu musi załatwić. I wy po prostu tak czekacie. No, wybór drogi. To do was wybierzecie, którą, to do was należy wybór, tak, którą drogę pójdziecie. Przede wszystkim nie działać pochopnie, nie działać przede wszystkim nierozważnie, tak, bo tutaj jest energia odcięcia, to jest walka, to jest po prostu coś z przeznaczenia, tak, ta osoba być może będzie chciała zbudować coś innego, ale tutaj może dojść informacje z lewego źródła, nieprawdziwe, tak, i tu jest działanie w tym kierunku, być może jakiś powrót i tu jest przytłoczenie z tego powodu. Tutaj musicie wyjść z iluzji i jasno działać, tak, i zakończyć ten cykl po prostu, bo tu jest wybór drogi, ktoś ma wybór drogi, albo wy, albo osoba, do której po prostu wychodzicie z uczuciami. Teraz zobaczymy, co musicie odpuścić. Co musicie odpuścić, co musi odejść z waszego życia w tym tygodniu. Oj, paź pentakli. Czyli taka trochę niedojrzałe, trochę takie niedojrzałe to jest podejście do strefy materialnej, ale też i nauka, tak, co odpuścić, być może budowanie czegoś nowego, nowego projektu, być może nowego początku, tak, bo to jest w karcie Hierofanta, to są jeszcze sprawy urzędowe, prawne, tak, by zbudować własną stabilizację i wybór w miłości. No ale tutaj jest porywczość w działaniu, tak, bo ktoś nie może odpuścić swojej strefy komfortu, którą budował i to jest uciekanie w przyjemności, przez to zachodzi przytłoczenie i zranienie, tak, i tutaj no, jest nierozważne działanie. Tutaj trzeba jasno postawić granice, żeby była równowaga w braniu i w dawaniu. Cały czas ta sama historia mi się pokazuje. Tutaj jest zawód miłosny. Tutaj jest cały czas zawód miłosny, bo tu jest marzenie, bujanie w obłokach, a tutaj będzie strata. Tutaj będzie strata i zawód miłosny, drogie koziorożce. Teraz właśnie zobaczymy, co w tej pracy i finansach, co się u Was rysuje, tak? W pracy i finansach.
W pracy i w finansach. Przytłoczenie. Zbyt może wzięliście za wiele na siebie, tak? I proszę jeszcze, cały czas pokazuje się to samo. Piątka kielichów. Czyli będziecie przytłoczeni tą stratą, prawda? I karta wieży, coś naprawdę tak pierdyknie, albo już pierdyknęło i teraz będziecie czekać na efekty tego, tak? A to jest cały czas bujanie w obłokach, iluzja. Ale przed wami są przecież możliwości, na które się musicie otworzyć, tak? I kierować się po prostu doświadczeniem, dojrzałością, tak? I z miłością samego do siebie po prostu osiągniecie to zwycięstwo. Tylko wy z tej energii, z tej klatki mentalnej, która was przytłacza, budujecie sobie jakieś chore scenariusze w głowie, które was przytłaczają i przez to możecie nawet popaść w stany depresyjne. Dlatego, moje drogie koziorożce, moje drogie diabełki, wyjść z takiej energii. I teraz jaki będzie wynik tej całej sytuacji w tym tygodniu? Jaki będzie wynik tej całej sytuacji? Proszę, karta słońca, karta szczęścia sama się pokazała, to też sprawy związane z dziećmi, jak i karta, tu też zarazem i naiwności, bo widzicie, tu jest strata. Cały czas pokazuje mi się zranienie. Zranienie. Tutaj macie wybory, dwa kielichy. Dwa kielichy, a wy cały czas żyjecie przeszłością. Wyjść z tej energii naiwności, bo to jest dla mnie energia naiwności, jasno postawić granice, czego chcecie od życia, tak, bo to jest wybór miłosny. I tu po prostu nie działać tak, no bo to jest energia taka, co musi wszystkiego spróbować lub i tu jest wewnętrzna walka samego ze sobą, odcięcie się od tej energii, tak? I tu jest po prostu skupienie się na finansach, na własnym dobytku finansowym, by to mieć, by to osiągnąć i tym się kierować. No i teraz jeszcze karty rady. Karty rady na ten tydzień. Karta rada. I widzicie, cieszyć się tym, co macie, bo macie możliwości. Macie możliwości, nie działać pochopnie, nie działać tak bez opamiętania. Po prostu cieszyć się tym, co macie, bo macie wiele do wyborów. Tutaj trzy kielichy wylane, ale za wami stoją dwa pełne, tak? Wy macie możliwości, żeby osiągnąć po prostu szczęście w życiu, tak? I sukces materialny, stabilizację, tak? Być może i osiągnąć nowe początki, tylko musicie postawić jasną granicę, tak? I wybrać po prostu. I być może do kogoś z innego uczuciami, może macie koło siebie kogoś, z kim możecie zbudować tą stabilizację finansową i zbudować rodzinę, tylko może nie jesteś, tego nie widzicie, bo to jest karta głupca, czyli jest jakiś nowy początek, jest możliwy, tylko musicie po prostu podjąć działania w tym kierunku, czego Wam życzę w tym tygodniu. Pozdrawiam Was i do ponownego czytania zapraszam. Pa!